Hej ludziska, witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Co on powiedział?
Miałem zacząć nagrywać, moi kochani, jak dojedziemy na miejsce, ale zaczął się jakiś komunikat w radiu, więc
Metolius Springs. Tak, wiem, gdzie to jest. Ej, Boozer, jesteś tam?
Tak, Dick.
jesteśmy.
Właśnie coś złapałem.
Zobaczymy, co się wydarzy. Mamy piękny, chyba zachód słońca.
Może być całkiem przydatne. Jutro.
Czekaj, mówiłeś chyba, że nie dasz im rady.
No nie! Ale przy odrobinie szczęścia mogę się dostać niezauważenie do śmigłowca i...
Widzicie, jaka ta góra jest piękna? Jest wilkeł.
Daj im popalić, bracie. Pamiętaj,
Czekajcie, ja muszę wejść w tryb fotograficzny. Czy ja jestem w stanie zrobić... Uuu, ile tu jest rzeczy! Głębia barw, bloom. Ha. Chyba mi się nie chce aż tak z tym bawić.
co mówi Jack.
Jeszcze będzie okazja.
Uważaj, żeby twój anioł stróż za tobą nadążył.
Już mówiłem.
O, jakieś skurczybyki.
Jack gadał takich rzeczy.
Moi kochani, jak wam mija dzionek?
Ej, bez odbioru.
Jak wam mija wieczór?
Chodźmy zobaczyć co.
Dzisiejszy film może być troszeczkę później niż zwykle. Mam nadzieję, że się wyrobię mimo wszystko. Lecimy nawiązywanie kontaktu, nowa misja, mapa. Nie chcę. Nie chcę gro. Tam jest jakiś kamper. Kurwa, coraz więcej ich wychodzi. W nocy faktycznie tych gnoi jest więcej.
John, Tucker do St. Johna. Mamy dla ciebie robotę.
Dopiero tam byłem.
Cześć, Tucker.
Kurwa.
Okej, zajrzę, jak będę mógł.
Goddammit.
Bez odbioru.
Dobra, dojedziemy tutaj, wypalimy. Moi kochani, wypalimy gniazdo szwendaczy. Czy tam... Nie, oni się... Jak oni się... Świrusów, przepraszam. Gniazdo świrusów. I co? I wrócimy się do Tucker. W ogóle nie wiem, czy ja mam... Nie, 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 nie zsiadaj, nie zsiadaj, nie zsiadaj, nie ten przycisk. Dużo... W ogóle, skoro zabiliśmy ostatnio misia...
Zaraz, nie wypaliłem jeszcze całej strefy lęgowej.
Szybki zapis. Przedmioty miotane. Czy ja mam... Kurde, nie mamy nafty. Cholera jasna. Czy mam tłumnik? Mam. Przyłącz. Nice, mamy tłumniczek. Weźmy sobie jeszcze do tego, przyłączymy. Nice. Może on będzie miał naftę? Nie, szmatę ma tylko przy sobie. A szkoda. Czasem takie rzeczy są tutaj, nie? Bezpośrednio w środku. Ale chyba niestety nie tym razem. Tu nie ma nic, tu nie ma nic.
Kolejne trofea.
Dobra. Nice. Trofea są zawsze przydatne, ale nam jest potrzebny albo kanister, albo co? Albo nafta. Dobrze, żeby nawet mi strzela nie wychodzi.
Mam cię. Nareszcie.
Bywa gorzej, ale w gruncie rzeczy... O, dzień dobry. To się przyda. Ale w gruncie rzeczy nie ma tragedii. Weźmy sobie to.
Benzyna.
Cupu, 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 do środeczka. I cyk. I uciekamy. Nice, mamy całą strefę lęgową wypaloną w Marion Forks, moi kochani. Kontynuujemy. Szybko tylko chcę zobaczyć wątki fabularne. Czy mi gra pozwoli? Pozwoli. Szkoda, że jakiś ziomeczek do mnie biegnie. Tu mamy obóz. Tu mamy obóz, tu mamy misję. Jaką? To mój brat. To karabin, a nie gnat. A tu? A tutaj mamy... A bo to jest to? A tu jest inne? O, tu jest nawiązywanie kontaktu. Wątki fabuły pamiętam. Wytrop agenta Nero O'Briena. Okej, to może zrobimy sobie to tak, dlatego po drodze pojedziemy, po drodze zahaczymy o ten obóz. Ogarniemy go i skoczymy do...
Nie właź mi w drogę!
Kurwa! Skoczymy tam, gdzie trzeba. Nowa umiejętność. Dobra, moi kochani, ja pojadę i najwyżej zobaczymy się na miejscu. Chyba że coś się wydarzy po drodze albo będą gadać. To wtedy zobaczycie. Hehehe. Chociaż tu jest jakiś pytajniczek, to może go zrobimy jeszcze najpierw, co?
Kurde.
Jakie oni uniki robią gnoje. W ogóle denerwuje mnie jeszcze tak.
A, do diabła, co tu się stało? O nie, ciekawe, czy zostawili coś ciekawego.
No ale dobra, ale czy ja powinienem teraz jakby przeszukać całe miejsce? Chyba nie. Nie wiem, nieważne. Moi kochani, widzimy się na miejscu. Zaraz do was wracam. Dobra, moi drodzy, jesteśmy na miejscu.
Na czym była lornetka? Na B. Mogę go zaznaczyć? Mogę go zaznaczyć. Pięknie. Spróbujmy to zrobić jak zwykle po cichutku. Może akurat nam dzisiaj wyjdzie. Akurat. R. Up. Prosto w czaszkę. Przeszukamy go. Pójdziemy dalej. Snajpera tam mają. Dobrze, że zanim się zorientują, to trochę trwa, nie? Przeładujmy sobie szybko. Co to jest? Kij? Słupek ogrodzeniowy, nice. Kurwa. Takie rzeczy są po prostu tak zabójcze, że ja pierdolę. Dobra, spróbujemy tego zdjąć. Więcej ich tam jest. Dobra, tam jest jeszcze jeden. Może od góry się uda jakoś podejść. Dobrze, że na mapie oni są zaznaczeni wtedy, jak ich, wiecie, oznaczymy. To jest przydatne. Zmieńmy sobie tylko... O, tu jest linka. Spróbujmy to. O właśnie, odbezpieczmy to. Tu jest następna. Dobrze, że to widać. Chociaż powiedziałem to pewnie w taką porę, że zaraz się na coś nadzieję. Mogę się założyć. Dobra, miejmy nadzieję, że nas nie zauważy. On pójdzie dalej? Tak, on idzie dalej. Zajebiście, dobra. Ej, dzisiaj tak totalnie na ten. Kurwa. Nie widziałem. Ej, dobrze mówiłem, że... Co tam się kurwa dzieje?
Jak wam się podoba? Podoba się, jak ktoś wali do was?
Co tam się do jasnej cholery dzieje?
Co wy na to?
Oni uwolnili ich wirusów, czy... O co tu chodzi? Że tak wyjść zaczęło wszystko? Weźmy tam... Goddammit, to dało się. Tutaj to damy. Może akurat się ktoś złapie. A w ogóle tu mamy chyba wejście do bunkra. Żeby nie musieć daleko szukać. Albo na dole są.
Nie mam pojęcia, skąd dobiegały te wrzaski. Ale odrobinę mnie to przeraża, nie? Bo boję się, że może tutaj gdzieś być horda. Aż tak może być w sumie. Tam mamy wroga. O, tam mamy jeszcze jednego. No i suro. Dzisiaj w ogóle tak na spokojnie. Troszkę bardziej taktycznie. O! 4 na 14. Malutko. Jeszcze 10 osób jest. Ile mamy zaznaczonych? 4, 5, 6, 7. 3 osoby jeszcze gdzieś są. Pytanie tylko gdzie? W ogóle, jak zobaczycie na radar, to tutaj po tej stronie coś jest niby. Gdzieś tu jest jakiś, hej. Czemu ja cię nie widziałem wcześniej, kolego? W ogóle gdzie on był, skoro tego tu zabiliśmy?
Dziękuję bardzo.
To dlaczego nie zareagował? Ale po cichu go możemy wyeliminować przynajmniej. Ojej. Ale mi przykro. Co jest? Co to jest w ogóle? Nie mam pojęcia, skąd te wrzaski dobiegają, a chciałbym wiedzieć. Tak for real. To wygląda dla mnie, jakby oni ich tu gdzieś trzymali, albo jakby one tu po prostu gdzieś żyły. Tu na dole może? O Jezus, ile tu jest pułapek. Gdybyśmy się tylko nie złapali. W środku będą. Ile ich tam było, widzieliście?
Nadchodzą!
Wydaje ci się. Kurde bele, no. Mam nadzieję, że one tu nie przybiegną mimo wszystko. Ale w cholerę tych trofeów tam było. Będzie na dole. Szybko, szybko, szybko. Mogę ich przeszukać. Korzystając, wiecie, z okazji.
Może jednak założymy ten tłumik. Nie ten przycisk.
Właź do środka.
Goddammit.
Skurwielu. Dokąd się wybierasz?
Wiem, co się wydarzyło, ale to <clears throat> kompletnie nie miało być tak. Generalnie. A spróbujmy ich.
Tu jesteś. Mamy rannego!
Ojej. Wejdziecie w ten ogień? No kurwa debile. Tamtego musimy zdjąć w pierwszej kolejności. Misiu. Jeszcze tu ktoś strzela oprócz niego. Fuck my life. Lecz się, lecz się, lecz się, Deacon. Już byłem na dobiciu.
Zaraz będzie po wszystkim.
Ruszcie dupy! Wycofujemy się!
To chyba koniec. Drogi będą trochę bezpieczniejsze.
Udało się. Goddammit.
Znaczy, niewiele, ale zawsze.
Ale zawsze. Goddammit. Musimy w ogóle nową broń znaleźć tam.
Wyglądają na takich, co mieliby podziemny bunkier.
Tak, tak, wiemy, gdzie jest ten bunkier nawet, Deacon, nie przejmuj się. Musimy znaleźć nową broń do walki wręcz. Bo ta się nam już psuje. A tak średnio, szczerze mówiąc, chce mi się ją naprawiać. Ona jest skuteczna, ale... Czy trzeba nam coś takiego? Czy nie wolelibyśmy innej? O. I bum? Tak się kurwa ściąga uwagę wszystkiego. Wszystko kuźwa w normie. Jezus, jak mnie oko dzisiaj swędzi. Dobra, ale myśmy tutaj gdzieś to znaleźli. Wydaje mi się, że to będzie tutaj. O właśnie.
To do środka.
To włazimy tam. Misiu kolorowy. Kawusia w ogóle. Wasze zdrowie, moi drodzy. Hop. Hop, hop, hop. Uleczmy się, bo to źle wygląda. Oberwaliśmy. Dobrze. Znajdziemy nowy schemat. Jeżeli pójdzie wszystko tak jak wcześniej.
Mapa.
Mapa.
Bardzo dobrze oznaczona.
Łowca obozów wypadowych.
A to co?
Topór z baseballa, zajebiście.
O tak, zajebiście.
Dobra, prześpijmy się i pójdziemy dalej. Zastanawiam się tylko, czy teleportować się do Tucker, czy jedziemy tam i liczymy, że spotkamy coś po drodze, że coś się wydarzy. Czy jak to robimy? W ogóle jakiś taki śpiący dzisiaj jestem, ludziska, nie wiem dlaczego. Taki dziwny dzień. Niby jest poniedziałek, a czuję się, jakby była sobota.
Już tego <clears throat> w drogę.
Poniedziałek? Tak, poniedziałek. Dobra, lecim. Szafa na broń, a w środku gówno. Dobra, wejdź po drabinie, Deacon. Lecimy. Przydałoby się nam wejść tam do środka, do tej jaskini, co wysadziliśmy tych świrusów i pozbierać trofea. Ale nie wiem, czy mi się chce, jak mam być szczery. W ogóle ci se dyndają mnie. Czy oni w ogóle żyją? Nie wydaje mi się. Dobra, mi się kolorowe. Lecimy dalej. Tu mamy zadanko, ale moglibyśmy się... Co to jest? Koniec świata. Punkty na Ronald Horse Lake, okej. Dobra, do Coplanda byśmy się musieli kopsnąć. Nie, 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 Deacon, nie, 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 obiegnij to. Co ty, kurwa, Ezio? Jak Ezio, nie? On się też chwytał każdej krawędzi, goddammit, no. Pojebie mnie zaraz. Ło, ale bym wszedł w to, goddammit. To był taki, wiecie, taktyczny pch, żeby nie wejść we wnyki. Goddammit. Bandaż, ekwipunek pełen. O, weźmy sobie ten kanisterek od razu i zatankujemy. Holy fuck. Jak ja tam przyszedłem, że tego nie aktywowałem. Nie aktywowałem i nie wszedłem w tą pułapkę, nie ogarniam tego.
Świetnie.
To jest nam niepotrzebne. Zróbmy szybki Kurwesyn, ale się przestraszyłem.
Uwaga, nie trzeba się już przejmować.
Dobra, do Coplanda. Szybka podróż? Szybka podróż. Nie będziemy, wiecie, marnować czasu. Zobaczymy, może będą mieli coś ciekawego w środku.
Otwierajcie, nie będę tu tak stał.
Otwórz mu. Jest okej.
Ha, dzięki, mordo.
Hope mówi, że sporo pomagasz w obozie. Nie przyzna tego, ale bardzo to doceni.
Manny, co tam słychać?
Coś nowego do motocykla? Nie. Poziom reputacji 2, zajebiście.
Poczekam.
Ale my mamy trofeum z niedźwiedzia, nie?
Dobra, na razie.
Cześć.
Masz coś do powiedzenia w tej kwestii?
Rojaka. A nie, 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 wróć, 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 to u tego.
Ej, dzięki.
U myśliwego. Hej, chcesz misia? Mięso z misia.
31. Niech będzie. Sprzedajmy jeszcze te trofea. Wszystkie.
Jazzy.
Cyk.
Widzę, że nie próżnujesz.
Kurde, strasznie wolno się to zaufanie wbija. Nie wiem jakby czemu tak i czy my robimy coś nie tak, czy o co chodzi, ale no niestety tak jest.
Potrzebujesz czegoś, stary?
Czy ja mogę tu wjechać na to? Chyba nie. Ha, nie mogę. A szkoda. Open.
Chwila, już otwieram.
Gnojku. Dobra, lecimy. Ci tutaj znowu trupy palą. To nas nie interesuje. Tu mamy w ogóle jakąś tabliczkę. Ogarnijmy sobie to, jak tu już jesteśmy. Zawsze jakiś exp. W tej części lasu jest chyba wilków dużo, nie? Nie pamiętam. Nie jestem pewien. A chuja tam widać na tym, no ale... Niech będzie. Niech będzie, Deacon, że coś tam widziałeś. No właśnie. O wilku mowa. A wilk tutaj. I oczywiście źle pojechałem. Nice. Misja się zaczęła.
Czyli chcesz się nauczyć polować, co nie?
Wiem, jak strzelać z gnata.
To karabin, a nie gnat.
Służyłem w 10. Górskiej Kołop, więc oszczędź mi tego wojskowego pierdolenia.
Zabicie jelenia to nie to samo, co zabicie człowieka. Albo świrusa.
Tak. Jeleń ucieka. Będziemy polować.
Najlepiej poluje się tropiąc. Trzeba się skupić. Słuchać, co mówi ci natura.
Ty tak połowicznie chyba słyszysz, nie?
Jak się przyjrzysz, to zobaczysz znaki.
Takie na niebie mówią mi, że to będzie nasrane w tej trawie. Dobra. Poka mi to. Co tu jest? Tak jak myślałem. Gówno. <laughs> Tak ludziska bawi mnie. To ja se kurwa jagódkę zbiorę.
Przydadzą się.
Ej, właśnie, my nie mamy się czym leczyć. Albo nie możemy, albo nie mamy, nie wiem. Kurwa, ślady kopyt.
No dobra, rozglądaj się.
Ha!
Widzisz No, jest świeża.
Mówiłem, że nasrane?
No, widzę.
We smart. Potrafię tropić jelenie. Wdepłem w to.
Zgadza się, tak.
<laughs> No to chodź.
Jest tam. Jelonek. Powoli, kołp, bo go kurwa spłoszysz.
Szybko, tam jest twój kozioł.
Widzę go.
Masz, użyj mojego karabinu. Skoro byłeś w 10.
Dzięki.
Górskiej, to umiesz korzystać z optyki.
Dawaj. A muszę się ustawić Nie ogarniam tego.
Tak, Cope, umiem korzystać z optyki.
Spokojnie, spokojnie.
Wiem, co robić.
Masz go! Niezły strzał.
Odblokowano tropienie zwierzyny, umiejętność pozwalającą podążać za rannym jeleniem. Szukaj śladów krwi, możesz stuknąć.
No cholera, nie udało mi się.
O!
Zwierzak uciekł.
Nie, nie, jest okej.
Trafiłem go kurwa w oko.
Zaraz się wykrwawi. Trzeba go tylko wytropić.
Okej.
Widzisz plamę krwi? Przyjrzyj się.
Dobra, tropimy jelenia. Tego jeszcze nie grali, ludziska, tego jeszcze nie było. W ogóle muszę sobie podgłośnić troszkę.
Jasne.
Bo masakracja.
Pewnie już zwalnia. Stracił dużo krwi.
Ślad krwi. No, ty jakbyś dostał w głowę. O nie, czekaj.
Już niedługo powinniśmy znaleźć truchło.
O, dzień dobry. I wślizgiem w niego wjadę.
Potrafisz oprawić zwierzę, St. John?
Wiesz, Cope? Boozer i ja polowaliśmy już wcześniej. On kiedyś chodził na wapiti ze swoim starym i... No,
Kurwa. Dziura w jeleniu.
pokazał mi, jak oprawić jelenia.
Jak tak na ciebie patrzę, to z całym szacunkiem dla Boozera. <laughs> Musisz się wiele nauczyć. Marnujesz mnóstwo mięsa. Ale ogólnie nie jest źle.
Ziomek.
Jak na nowicjusza.
Dobra. Tropimy jeszcze coś?
Wielkie dzięki.
Czy to już jest koniec misji? Mam nadzieję, że nie. Nie wiem, jeszcze do czegoś postrzelał.
No dobra, a teraz oddaj mi broń.
Proszę, dzięki.
Jak mówiłem, Dick, w obozie nigdy za wiele dziczyzny. Ludzie wciąż dochodzą do siebie po tamtym ataku wieczystych.
Przed chwilą ci przyniosłem mięso z niedźwiedzia,
Dobra, Cope, spoko, postaram się o tym pamiętać.
a ty się czepiasz. Bezczelny, nie? To karabin, a nie gnat. Plus 600, zajebiście. Dobra. Czy mamy jeszcze coś? Tutaj w pobliżu? Nie. Tylko tą misję. Dobra, to chyba... Czemu? Nie, dobra, wydawało mi się. Bo to chyba miga dlatego, że jest nowe, nie? Tak mi się wydaje. Trudno, ciężko stwierdzić. Tu też coś jest. To moja wina. Odwiedź pomnik upamiętniający Sarę. Ja tam byłem przecież chyba już. Nie wiem, w każdym razie, moi kochani, kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał, mimo że dzisiaj tak na spokojnie.
Jak leci, Buzman?
I nie wiadomo, nie wiadomo. Kurwa.
Ej, stary, kończą się nam zapasy.
I niewiele się w gruncie rzeczy wydarzyło.
Przyda się trochę więcej dziczyzny, jeśli będziesz miał czas.
O kurde, dobra, a chyba trochę minęło, od kiedy byliśmy na polowaniu. Może skombinuję nam jakieś mięso.
A w ogóle, pamiętasz, jak to się robi?
A wiesz, wyobraź sobie, że Cope dał mi kilka dobrych rad.
Dobra, no niech oni sobie jeszcze pogadają tak nie.
Ja pierdolę, nie wierzę. Dzięki, Dick.
Trzymaj się, Buzman. Dobra, teraz muszę znaleźć jakieś mięso. Jeleń, niedźwiedź, wilk. A chuj, obojętnie.
<laughs> A chuj, obojętny. Świrus?
Pam pararara. Ło. Mamy gnoja. Zajebiście. Nie mogą być kurwa jagody. Dobra, w każdym razie, moi kochani, serdecznie dziękuję wam za uwagę i do usłyszenia kolejnym razem. Trzymajcie się, hej, hej.